Okay, so na zdrowie, cheers.
Pory tam stał, a w, odpalam streama na drugi dzień Daniela, a Daniel tego żubra żłopie. Kurwa, wypił mi tego żubra. Ja pierdolę, dramat na YouTubie, co on zrobił?
Oddam ci.
Tylko tyle chciałeś
Tak, to chciałem powiedzieć. Daniel, co to odpierdoliłeś? Żubra mi Tyle chciałem powiedzieć.
Kurwa, mać!
Ja pierdolę, Daniel, dramat na polskim YouTubie.
Kurwa.
Serio?
Tak, chciałem to powiedzieć, gruby. Musiałem to z siebie wykrztusić.
I ja nie
Musiałem to z siebie wykrztusić, gruby.
Jaki wstyd.
Co miałem z tym żubrem zrobić?
Musiałem coś z siebie wykrztusić, no. Wypił mi tego żubra, człowiek, ale on wypił mi tego żubra, nawet nie powiedział, że on wypił.
Czego zostawiłeś go u niego?
Wypił go, bez mojej wiedzy.
<laughs> Ow! Ow! <laughs> I just broke my my feet on the chair. Ouch. Mm, okay.
Czy mi się podoba Dis? Ehm, kiedyś mi się podobał. No, kiedyś mi się podobał Dis. Nawet mu pamiętam, jak jeszcze nie streamowałam, no nie, ani nic, tylko po prostu byłam takim, wiecie, no, oglądaczem na Twitchu, to nawet mu jakieś tam es em esy wysyłałam, że ma ładne <laughs> oczy. What the fuck?
No i tak, tak się trochę boi, no i mówi, a to może podbiję do jakiegoś ministranta i spytam, jaką ksiądz daje pokutę, bo się pokuty najbardziej bała, nie? Że, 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 no, że po prostu zostanie jakąś tam pokutą ciężką dojechana, że będzie musiała na klęczkach wchodzić na Jasną Górę, czy coś takiego. No ale nieważne, no poszła do ministranta i pyta, słuchaj ministrant, sprawa jest, a ministrant, no słucham panią, o co chodzi? Bo ja zgrzeszyłam i chciałam iść do spowiedzi, no, no jakby to ci powiedzieć, no, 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 no co, co ksiądz daje za robienie loda? A ministrant na to, no to co zwykle, Snickersa.
Jeden usiadł tu na komputerze, jego kumpel usiadł na, na laptopie, że dwójki będą grali. I wiesz, młody myślał, że każdy tak ogarnia to gry jak on, nie? No i normalnie co chwilę biegał do pokoju do tego swojego kumpla, cały czerwony. I mówi, co ty robisz? Tak nie leć, nie możesz tak, chodź tu. I co chwilę, co sekundę, cały czerwony z nerwów. Mówi, co ty robisz? No jak ty latasz? No chodź ze mną! Nie, no po prostu, nie, no ja myślałem, że padnę, nie?
There you are! Ah! No! You better get the fuck back! I will. Michaela! That wasn't funny! That wasn't funny!
A, ale fajnie.
Zaprezentuj go, a nie.
No to, no, orężada zwykła, jejku.
Jak orężada? Jak ty
Jak ty pijany będziesz.
Jakiś chuj dzwoni.
Jakiś...
Co to za... Halo? No? Kurwa mać! Gruby!
Sorry! O kur...
Downa masz?
Jak to samo wystrzeliło! Żyjesz?
Puść go.
Oj, no właśnie... Moment.
Ty, tak idziecie, a wam koleś fakersa pokazał.
Elita Hunter.
Oh, he's bleeding. He's panicking. He's on fire. <laughs> I be ow!
Oh, that's you! I'm this is this is my that's my cue to leave because I'm fucking <laughs> tired.
Don't look surprised that I'm still singing, cause you know I have the knack. Can you believe what you see? Bet you can't believe it's me. Did you think for just one second you'd be back to look at me? I will survive. I will survive. I will survive. Hey, hey.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream, sweetheart.